Jak długo stosujecie już Vapogard?
Od 3-4 lat jest to skuteczne. W tamtym roku było zastosowane na Reginę, na Kordię żeśmy nie zastosowali, no bo synoptycy powiedzieli, że ma padać 3 godziny, padało 3 dni. Później nie było można się tu z tym wciąć, no niestety Kordia nam poleciała, spękała. Regina została w całości uratowana.
Kiedy zwykle zaczynacie zabiegi pierwsze? Od jakiej fazy?
Pierwsze zabiegi różnie jest, albo w fazie słomkowej, albo tak jak w tym roku, żeśmy wyczekali do ostatniej chwili i w fazie już dojrzałego owocu. Zabieg na sumicie Vapogardem był zrobiony 10 czerwca, w takiej fazie słomki, lekkiej słomki, mocniejszej słomki. Vapogardem był wykonany 10 około godziny 15 w dawce niech będzie 8 litrów na hektar.
Mhm.
8 do 9 litrów na hektar. Była mokra do dzisiejszego dnia, bo do godziny gdzieś, jak zaczęło padać koło 17, to dzisiaj do godziny 10 ona była mokra.
Mhm.
Bo w nocy też tam coś popadało, bo słyszałam. Także, że była długo mokra. No widać, że nie ma świeżych pęknięć jakichś takich. W czasie, jak jest czereśnia już dojrzała, a pojawia nam się szara pleśń, bardzo dobre jest zastosowanie poliwersum, ponieważ to nie ma okresu kadencji, można to zaraz potem spożywać, a zatrzymanie szarej pleśni jest rewelacyjne.